Carl Jung powiedział kiedyś: często myślimy, że poruszamy się po tym świecie jako odizolowane jednostki, ale w rzeczywistości każdy z nas żyje w niewidzialnej sieci, w której wszystkie dusze rezonują i wpływają na siebie nawzajem. Ludzie, którzy do nas przychodzą, zwłaszcza ci, którzy pozostawiają po sobie głęboki ślad, nie trafiają do nas przez przypadek. Są one wynikiem synchroniczności, znaczącego zbiegu okoliczności, w którym nasza wewnętrzna świadomość wysyła sygnał, a wszechświat odpowiada osobą o dokładnej częstotliwości, której potrzebujemy, aby się rozwijać. Każda dusza niesie w sobie swoją własną ilość energii. Kiedy jakaś dusza wkracza w nasze życie, to nie dlatego, że jest w równowadze, ale dlatego, że coś w nas ją do siebie zaprosiło. Czy jesteśmy tego świadomi, czy nie? A drugi przychodzi, być może niosąc cienki kawałek, i kładzie go przed nami, zmuszając nas, żebyśmy na niego spojrzeli. Synchroniczności nie są przypadkowymi zbiegami okoliczności. Dzieje się tak, gdy świat zewnętrzny odzwierciedla nasz rzeczywisty stan wewnętrzny, gdy ktoś pojawia się w odpowiednim momencie, by nauczyć nas lekcji, na którą nie byliśmy gotowi, ale którą musieliśmy się nauczyć. To duch wspólnoty. Ludzie, którzy przemawiają do nas nie tylko słowami, ale swoją obecnością. Wyrazem, który odróżnia naszą rzeczywistość od wyobrażenia o nas samych. Gdy to zrozumiemy, nie będziemy pytać, dlaczego przyszli, ale zaczniemy pytać, co oni przyszli nam pokazać w nas samych, czego nie widzieliśmy. Jeśli nasza świadomość jest słońcem, to nieświadomość jest głębokim oceanem, którego światło nie może dosięgnąć. I tam właśnie działają ciche siły, przyciągając do nas ludzi, którzy odzwierciedlają te części nas, o których zapomnieliśmy, które negowaliśmy lub którym nie potrafiliśmy się przyjrzeć. Carl Jung uważał, że każdy ma cień, część psychiki, która jest ignorowana, określana jako nieakceptowalna. Im bardziej staramy się kreować obraz siebie jako dobrych, godnych miłości, godnych miłości, tym silniejszy i bardziej podstępny staje się cień. A potem przyciągniemy do naszego życia ludzi, którzy mają cechy tego właśnie cienia, tak jakby wszechświat wysyłał nam posłańca naszego własnego nierozpoznanego bólu. Ludzie często zakochują się w kimś, nie rozumiejąc dlaczego. A potem westchnij, bo ta osoba stwarza poczucie wyrafinowania do granic możliwości.
Ale może ta osoba jest idealnym lustrem, odbijającym to, co ukryliśmy. Nasze słabości, pragnienia, gniew, lęk przed porzuceniem i przekonanie, że nie jesteśmy nic warci. Nie przychodzą tylko po miłość, przychodzą po grupę, która ukrywa prawdę w nas. Dlatego głębokie relacje często nie są łatwe. Prosimy, abyśmy potrafili zmierzyć się z samym sobą, przezwyciężyć nasze instynktowne reakcje i nauczyć się głęboko zagłębiać w nieświadome motywacje, które w sobie nosimy. Jung napisał kiedyś: wszystko, co nas denerwuje w innych, może nas doprowadzić do poznania samych siebie. Ci, którzy wprawiają nas w silne wibracje, czy to w miłości, gniewie, wściekłości, złości, odzwierciedlają nierozwiązane wewnętrzne elementy. Osoba, która cię dopełnia, niekoniecznie jest złą osobą. Może po prostu rozdrapują starą ranę. Osoba, której nie możesz ignorować, to twoja idealna połówka. Być może pomagają ci wypełnić pustkę w sobie, z którą nigdy nie miałeś do czynienia. Osoba, do której czujesz niewytłumaczalny pociąg, niekoniecznie jest przeznaczeniem. Być może stanowią nieświadomy archetyp, którego jeszcze nie zintegrowałeś. Problemem nie jest to, kim jest ta druga osoba, ale kim ja jestem, kiedy jestem na jej granicy. Czy osądzają jakąś część mnie? Kim się staję, kiedy jestem z nimi? Czego oczekuję od innych, czego nie dałem sobie? Kiedy patrzysz na związki jak na lustra, a nie jak na miejsca, w których można naprawiać błędy lub szukać ideałów, rozpoczynasz prawdziwą podróż ku uzdrowieniu. Nie chodzi już o to, kto ma rację, a kto się myli, ale raczej o to, w jaki sposób jestem powołany do rozwoju. Nie każdy, kto pojawia się w naszym życiu, zostaje z nami na zawsze. Niektórzy przychodzą, by kochać, niektórzy, by testować, niektórzy, by obudzić długi sen nieświadomości. Ale bez względu na to, jak długo tu zostaną, są posłańcami. Przynoszą nam istotne lekcje, dzięki którym możemy stać się doskonalszymi wersjami samych siebie. Carl Jung podkreślił kiedyś: człowiek nie osiąga oświecenia, wyobrażając sobie obrazy światła, lecz uświadamiając sobie ciemność. Nic nie jest w stanie rozjaśnić naszej wewnętrznej ciemności lepiej niż głęboka relacja. Kolizje, krzywdy, niespełnione pragnienia – wszystko to jest światłem, które oświetla miejsca, w których nie rozumiemy samych siebie.
Niektórzy ludzie przychodzą i zostają, jakby nasze dusze i ich dusze towarzyszyły sobie przez wiele wcieleń. Niektórzy po prostu przechodzą obok, uczą nas czegoś ważnego, a potem odchodzą. Często nie akceptujemy takiego kroku, ponieważ mylimy wartość związku z czasem jego trwania. Pozostawiają po sobie głębi. Każda osoba niesie ze sobą częstotliwość, formę energii, którą emanuje nie poprzez słowa, ale poprzez stan obecności. Kiedy dwie osoby się odnajdują, zgodność i stabilność w dużej mierze nie zależą od zewnętrznej osobowości, lecz od zgodności energetycznej, czegoś, co można wyczuć głęboką intuicją. Kiedy żyjesz w stanie niedostatku, przyciągasz ludzi, którzy również żyją w stanie niedostatku. Kiedy nosisz w sobie lęk przed porzuceniem, przyciągasz dusze, których ten lęk dotyka. Nie chodzi o złą osobę w złym czasie, ale o właściwą osobę, właściwą lekcję. Jung kiedyś podkreślił: nie spotykasz tego, czego chcesz. Spotykasz to, kim jesteś. Dopiero gdy zaczniesz się uzdrawiać, zmieniać swoją wewnętrzną częstotliwość, zaczniesz przyciągać inne relacje, już nie pod względem cech czy uczuć, ale pod względem całkowitego dzielenia się. Relacje nie są już istotne ze względu na to, kto ma rację, a kto nie, ale dlatego, że zmieniła się twoja częstotliwość. Pełne łez pożegnania bywają wyzwalające, pozwalają obu duszom kontynuować własną ścieżkę ewolucji. Trzymanie się związku, który już ci nie służy, jest jak trzymanie się starej mapy i oczekiwanie, że zaprowadzi cię ona do przyszłości. Kiedy odpuszczasz, nie z urazy, ale z wdzięczności, pozwalasz zarówno sobie, jak i drugiej osobie rozwinąć się i stać się tym, czym jest to miejsce. Jedno z ich największych złudzeń brzmi: ktoś przyjdzie i to zrobi. Ale miłość nie jest zbawieniem. Nie jest to lekarstwo na rany, na które godzimy się patrzeć. Nie jest to nagroda za naszą dobroć i życzliwość. Prawdziwa miłość zaczyna się wtedy, gdy przestajemy czekać, aż ktoś inny nas wypełni i zaczynamy pracować nad stworzeniem siebie całością od wewnątrz. To wtedy, gdy dajemy odpowiedź na nasze lęki, naszą ciemność, naszą głęboką miłość, nasze stłumione pragnienia. I nadal wybieramy kochanie siebie pomimo tego wszystkiego. Dopiero wtedy jesteśmy gotowi spotkać się z kimś nie po to, aby musieć się spotkać, ale aby dzielić świadomy proces działania.
I w tym procesie nie przerzucamy ciężaru szczęścia na drugą osobę. Nie kochamy po to, by druga osoba dawała nam poczucie wartości. Nie kontrolujemy, nie posiadamy, nie obwiniamy ich za to, że nie spełnili naszych oczekiwań, bo wiemy, jesteśmy wystarczający. A miłość jest darem, a nie podporą w walce z wewnętrzną pustką. We współczesnym świecie, w którym tak łatwo ulegamy pokusie poszukiwania miłości na zewnątrz, w mediach społecznościowych, w oczach innych, poprzez uznanie lub chęć bycia potrzebnym, istnieje prawda, którą Carl Jung zawsze nam definiował i przypominał. Wszystko zaczyna się od wewnątrz. Nie jesteśmy w stanie przyciągnąć zdrowej miłości, nawet jeśli sami jesteśmy głębocy. Nie możemy oczekiwać, że znajdziemy w sobie inne wartości, jeśli nadal będziemy milcząco zaprzeczać samym sobie. Nie da się utrzymać głębokiej relacji, pozostając jednocześnie daleko od swoich prawdziwych uczuć. I nie możemy dać szczerości, chociaż nasze umysły są nadal pełne masek, by oczekiwać miłości. Miłość nie jest celem samym w sobie. Jest naturalnym rezultatem procesu uzdrawiania. Kiedy siedzimy ze swoim bólem i nie uciekamy. Kiedy spoglądamy w ciemność naszych dusz, nie zaprzeczając jej. Kiedy przestajemy szukać miłości u innych i zaczynamy pytać, jak właściwie kochać siebie. Wtedy prawdziwa miłość zaczyna się uspokajać. A od tego momentu miłość nie jest już walką o uwagę. Nie jest to już wymiana między dwiema niezdrowymi osobami. Staje się to spotkaniem dwóch dusz, które wiedzą, kim są i wspólnie podróżują, nie po to, by się uzupełniać, lecz by się odzwierciedlać, wzajemnie wzmacniać, wzajemnie rozwijać i wspólnie wzrastać. Prawdziwa miłość jest cicha. Nie potrzeba mnóstwa kwiecistych słów ani dramatycznego wykonania. Nie obiecuje trwałości, ale jest żywe w każdej chwili obecności. Tylko mój mąż wie, co robi. Słuchanie bez oceniania. Wystarczy delikatny dotyk, by ukoić stare rany. Jung nazwał to miłością dusz, która przeszła przez iluzję ego. Kiedy nie chcemy już uciekać od samotności, ale chcemy dzielić się ciekawymi rzeczami. Kiedy nie kochamy już po to, by wypełnić pustkę, ale kochamy jako naturalny wyraz bogactwa czasu. Kiedy miłość nie wynika z braku, ale z głębokiej harmonii między dwiema duszami, które wiedzą, kim są i chcą być razem. Takie połączenia nie zdarzają się często i nie można ich do tego zmusić. Pojawiamy się tylko wtedy, gdy jesteśmy gotowi. Gotowi być czymś więcej niż tylko kochani, gotowi być oceniani i gotowi mieć odwagę pokazać innym całą naszą naturę.
Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każda osoba, która pojawiła się w twoim życiu, przyniosła ze sobą grę. Ten, którego zraniłeś, przychodzi, żeby wskazać ci twoją niezagojoną ranę. Ten, kto tworzy wibracje, przychodzi obudzić pragnienie prawdziwego życia. Wściekły przyjacielu, przychodzę do ciebie, aby nauczyć się, jak stawiać granice. Ten, który cię łamie, przychodzi, by nauczyć cię kochać siebie.